Prawda jest taka, że nie przegrywasz twoich zakładów, bo nie umiesz analizować. Tylko przegrywasz, bo bukmacherzy dosłownie ustawili system. Dosłownie 2 lata temu byłem w tym samym punkcie co ty. Ale kiedy złamałem kod, wszystko się zmieniło i zarobiłem ponad 930 tysięcy z typowania zakładów sportowych. Więc dlatego, że nie lubię bukmacherów, w tym filmie podam Ci 4 rzeczy, które marzyłbym usłyszeć 2 lata temu. Oczywiście, żeby nie było, to są rzeczy, które robię codziennie, żeby konsekwentnie wygrywać, więc musisz mi zaufać. Dosłownie, teraz wygraliśmy razem 30 typów w jednym tygodniu. Więc oglądaj ten filmik do końca, bo po tym filmiku zrozumiesz wszystkie moje sekrety i będziesz w stanie być w moich butach w połowę czasu. Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to musisz nauczyć się stawiać typy w dobrym czasie. Co gdybym ci powiedział, że czas, kiedy stawiasz swoje typy, jest tak samo ważny, jak to, na co dosłownie stawiasz. Nauczyłem się tego, jak zacząłem typować, bo to był prawdziwy reality check dla mnie. Było to jedne z pierwszych rzeczy, których się nauczyłem podczas typowania. Wiem o tym i też tak kiedyś miałem, że czasami podczas typowania stajesz się zbyt podekscytowany i tak jakby chcesz gonić straty, więc zaczynasz sobie stawiać live'y albo jakieś randomowe typy, zanim zrobisz jakąś porządną analizę. Czy typujesz od miesięcy i nadal jesteś w plecy? Analizy zajmują ci godzinę, a skuteczność i tak cię nie satysfakcjonuje? Kopiujesz typy z neta i liczysz, że ktoś wygra za ciebie? To nie jest granie, to jest tracenie pieniędzy, czasu i nerwów. Oraz najgorsze, lenistwo. 8 miesięcy temu stworzyłem własny system oparty na AI, który daje mi przewagę nad bookmacherem i przynosi mi oraz moim kursantom od 3 do nawet 25 tysięcy miesięcznie. I najlepszą częścią jest to, że wymaga od ciebie tylko 40 minut dziennie, żeby mieć wszystko na cały dzień. To, co zrobiłem dla was, to nie jest zwykły kurs. To jest mentoring, w którym zależy mi na tym, żebyś naprawdę zrozumiał, o co chodzi w wygrywaniu z bookmacherem. W mentoringu, w którym uczę właśnie, jak używać AI przeciw bookmacherowi, dostajesz dostęp do mojej czteroletniej wiedzy, godziny nagrań, jasny plan, który każdy zrozumie i nawet zadania domowe po każdym module, żebyś nauczył się tego systemu w 100%, a nie tylko wydał swoje pieniądze. Jeżeli masz dosyć kopiowania 10 typów dziennie od różnych typerów i w końcu chcesz wziąć swoje życie typerskie we własne ręce, to otwieram 50 nowych miejsc do grupy, w której naprawdę ciężko przegrać. Więc jeżeli chcesz się załapać, wypełnij ankietę w przypiętym komentarzu i może cię wybierzemy. Kiedy robisz analizę, musisz zrozumieć też te kluczowe pojedynki. Kto ma kontuzję, cel, matchup i cały filmik o analizie jest w pierwszej linijce w opisie. Bo wyobraź sobie, że jest mecz NBA i Warriorsy grają bez Stephena Curry'ego, bo ma on kontuzję na przykład łydki. No to oczywiste jest to, że Draymond Green będzie miał linię zamiast 8,5, 9,5. Jego linia oczywiście będzie się zmieniać i jak mówiłem, był to prawdziwy reality check dla mnie, bo musiałem się nauczyć tego, że kursy się zmieniają i linie się poruszają. I czasami stawianie za wcześnie jest naprawdę złą decyzją.
Bo sprawiło to, że nawet traciłem po 3000 zł tygodniowo. Wiele razy przegrałem przez to, że zamiast poczekać na ogłoszenie składów, ufałem swojej intuicji. I traciłem, bo na przykład mój zawodnik miał za mało minut. Ale kiedy i o której najlepiej stawiać końcowo? Nie ma idealnej godziny. To zależy od matchupu. Jeżeli nie ma jakoś dużo kontuzji, ani jakaś topowa drużyna nie gra z jakąś drużyną z dołu tabeli, to możesz śmiało stawiać wszystko. I prawda jest taka, że czym wcześniej, tym lepiej. Bo łatwiej ci będzie znaleźć na przykład value beta albo jakiś lepszy kurs. Ale teraz uwaga, bo jak na tym się nie skupisz, to nawet nie próbuj udawać, że coś ci wychodzi. Drugą rzeczą będzie bankroll management. To jest dokładnie rzecz, dzięki której możesz nauczyć się grać długoterminowo. Musisz grać, by wygrać. To jest niby klucz. Ale to jest tak samo powód, dlaczego 93% graczy przegrywa. I oczywiście, żeby nie było, tak samo to jest dlatego, że gracze nie są zbytnio zdyscyplinowani. Bo bez żadnej strategii bankrollu dosłownie wchodzisz w paszczę lwa. Tylko że lew tutaj jest bukiem. Więc możesz mieć rację, wszystko przeanalizowane, pewniaczek 100%, ale to nie oznacza, że musisz stawiać wszystko na to. Głównie w tym chodzi mi o to, że nie możesz stawiać wszystkiego na jeden zakład. Albo stawiać jakichś wielkich procentów na właśnie jeden zakład. Nawet jak kurs pasuje ci idealnie i wszystko po prostu jest cudowne, przeidealne, nie możesz pozwolić sobie na to, żeby na przykład zagrać sobie na jeden zakład, załóżmy, że 60% bankrolla, 100% bankrolla, po prostu rozumiecie mój punkt. Brak zarządzania ryzykiem równa się dotacja dla bukmacherów. Brak zarządzania ryzykiem równa się po prostu dotacja dla bukmacherów. Więc graj tylko od 1 do 5% twojego całego bilansu na jeden typ. Jeżeli masz 100 zł, to możesz stawiać maksymalnie 5 zł. Zaufaj mi, możesz wziąć te 100 zł nawet do 1000. Jak ja to robiłem nieraz na moim kanale na Telegramie. Ale naprawdę, musisz tego nauczyć, bo po prostu będziesz dużo tracił. I tak samo nie możesz oczekiwać tego, że ze 100 zł zrobisz milion, bo jest to po prostu troszkę nierealne. I tak samo kolejną sprawą będzie to, że nie możesz przegrywać więcej niż maksymalnie 7% w jednym dniu. Oczywiście może to być 7, 9, 8, po prostu nie za dużo, tak? Rozumiecie, o co mi chodzi. Nie interesuje mnie to, czy po dwóch przegranych trzeci mecz wygląda idealnie. Nieważne, czy jest to LeBron, czy jest to twój ulubiony zawodnik, musisz grać z dyscypliną i słuchać się swoich zasad. Dlatego, że są to twoje zasady i to one rozróżniają cię od hazardzisty. Pamiętaj, jutro też jest dzień i podejście twoje powinno być długoterminowe, a nie żeby zarobić wszystko na dzisiaj. Następna rzecz idzie w parze z bankrollem, więc tak samo musisz trochę skupić, bo jest naprawdę ważne.
Kolejną rzeczą, o której teraz Ci powiem, będzie posiadanie systemu jednostkowego. Teraz jeżeli jesteś typerem i oglądasz sobie YouTube'a o typowaniu albo jesteś na jakichś grupkach, to często może być takie coś, że ten zakład jest bardzo dobrze przeanalizowany i ten zakład stawiamy za 3 stawki. Dla profesjonalnych typerów jest to po prostu ich zabezpieczenie przed słabymi analizami albo niezaufanemu źródle. Jeżeli chodzi o wybór procent do jednej jednostki, to ja używam i tak samo zalecam Ci grać, że jedna jednostka to jest 1,5% bankrollu. Jak mówiłem, zbyt wiele hazardzistów, nie typerów, wchodzi na Betclica i gra za stawki typu 40% albo 50% na pojedyncze zakłady, bo wierzą w swoją drużynę i są ich niby pewni. Mówią, że nie da zarobić się z bukmacherki, jest to czysty scam. Pamiętaj, takim sposobem posiadanie zysków z bukmacherki jest dosłownie niemożliwe na długą metę. Więc teraz dam Ci formułę, którą możesz skopiować i wkleić w własny system. Graj pół jednostki dla typów, które są bardzo niskiej prawdopodobności trafienia, na przykład kursy 4+, 3+, które mają value, ale są ciężko możliwe do trafienia. Następną jednostką będzie 1. I to są Twoje typy standardowe na co dzień. Takie typy, które mają kurs 2.0 albo 1.90. ITT, ITP. Rozumiecie, o co mi chodzi. Te typy są pewne i przeanalizowane. Teraz od 1 do 3 jednostek to są typy, które są z zaufanego źródła i mają wysokie prawdopodobieństwo. Ale pamiętaj, nie graj kursów mniejszych niż 1.50, bo to po prostu głupota. I tak samo jest to do ustawienia pod siebie. Jeżeli grasz jeden typ dziennie, to możesz grać po 3 jednostki, zamiast na przykład 3 typów po jedną jednostkę. To naprawdę zależy od tego, jak ty chcesz. Niestety, nawet z tymi trzema rzeczami 50% typerów dalej przegrywa. I teraz kolejną ważną rzecz dam jako dodatek. I chodzi mi to o granie kuponów AKO. Ale nie chodzi mi o kupony po maksymalnie 2 wydarzenia albo 3, bo taki kuponik jeszcze jakoś idzie przeżyć. Ale chodzi mi o wariatach, którzy grają od 4 do nawet 20 typów na zakład. Pamiętaj, że granie w totolotka nie sprawi, że przejdziesz na emeryturę w wieku 40 lat. Niestety, czy tego chcesz, czy nie, prawda jest taka, że ludzie, którzy wygrywają kursy po 100 i tak dalej, to są po prostu ludzie, którzy wygrywają to raz w swoim życiu. Zgadzam się z wami, że takie zakłady są fajne, ale tylko dla ludzi, którzy mają tych pieniędzy za dużo i nie interesuje ich zbytnio to, czy stracą. Ale pamiętaj, że chyba ci zależy nad tymi pieniędzmi i nie chcesz grać tak, żeby przegrać cały bankroll. Graj maksymalnie 2 zakłady na kupon. Myśl długoterminowo, a nie tylko, żeby zarobić na dziś. Wiem, że ekscytuje cię klikanie obstaw, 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 ale potem w nocy płaczesz, że tracisz kasę, więc myśl parę tygodni, miesięcy, nawet może i rok w przód, bo po prostu źle skończysz.
Teraz ostatnią rzeczą, którą mogę Ci polecić, będzie płacenie sobie samemu. Ale Michał, co to w ogóle znaczy? Nigdy tego nie słyszałem. Niestety, ale większość z Was nie rozumie tego, że nawet jeżeli Ty wygrywasz, bukmacherzy dalej są na plus. Nawet jeżeli wygrałeś ostatnie 5 zakładów. Chodzi mi w tym o to, że nigdy nie wypłacacie kasy, którą zarobiliście z typów. Macie zielony dywan i zamiast wypłacić, myślicie sobie, dobra, obkręcę to jeszcze i wypłacę, jak będzie milion. To jest czysta głupota. Ja na przykład zawsze wypłacam 25%, no może nawet 40%, nawet może czasami 50% mojego profitu z dobrego tygodnia. Dlatego, że wiem, że mój mózg może zrobić coś głupiego i to wszystko magicznie stracić. Po prostu musisz wypłacać i być prawdziwym samym sobą. Wypłacanie jest kluczem do rzadkiego wpłacania, bo wtedy dalej masz swoje jednostki i nie musisz myśleć, ile w tym miesiącu musisz wpłacić. Używanie tych czterech rzeczy w 100% pomoże Ci z typami i może nawet pomoże zarobić Ci Twoje pierwsze 5000 z typowania, ale oczywiście to jest dalej typowanie i jakby musisz sam konsekwentnie do tego podejść. Jeżeli trwałeś do tego momentu, w opisie masz niespodziankę dla typerów, takich jak Ty. Jest to moja grupa, gdzie wrzucam swoje typy i czasami swoje mądrości. Więc zapraszam i nie zawiedźcie mnie.